Dziękuję bardzo. Dziękuję za to przedstawienie, chociaż trochę mi było wstyd, że tyle się napracowałam w życiu, a teraz Państwo będziecie oczekiwali nie wiadomo czego po takiej prezentacji, a tu może się okazać, że będzie to prosta refleksja, aczkolwiek myślę, że mogąca Państwa zainteresować. Jeśli odwołać się, tu muszę powtórzyć pewne rzeczy, które były w pierwszej części, do starogreckiego pojęcia filantropia oznaczającego dobroczynność, życzliwość oraz związanie z nim, związanego z nim ściśle pojęcia filantropos, czyli filantrop, oznaczającego osobę kochającą ludzkość, to wydaje się, że uprawnionym będzie określenie filantropii jako działania polegającego na bezinteresownym udzielaniu pomocy, czyli dobroczynieniu na rzecz potrzebujących przez osobę miłującą człowieka, ale w kategoriach ludzkości. Najdoskonalszym przykładem filantropa był niewątpliwie Prometeusz. Ze względu na swoje zasługi dla rodu ludzkiego uznany został za dobroczyńcę ludzkości, choć za sprzeciw wobec tolerowania istnienia zła za buntownika. Do jego zasług zalicza się nie tylko ulepienie człowieka z gliny zmieszanej łzami lub z wodą, jak niektórzy mówią, z którego Atena tchnęła, w którego Atena tchnęła życie, ale też wyposażenie człowieka w umiejętność rozpalania i wykorzystania ognia. I to jest bardzo ważne, dar czyniący istotę ludzką silniejszą i bardziej niezależną. Dla mojego dalszego wystąpienia to jest niezwykle ważne. Obok oczywiście greckich korzeni idei filantropii, o czym też już była mowa, czerpiących inspiracji z idei greckiego humanizmu, należy wspomnieć o korzeniach religijnych, takich jak chrześcijańska charytatywność, muzułmańska, muzułmański zakat czy żydowska cedaka. Być może ze względu na wielość źródeł i korzeni pojęcie to stało się niezwykle pojemne. Warto jednak w tym kontekście zauważyć, że proces nawarstwiania się znaczeń w pojęciu wraz z upływem czasu, dokładanie nowych znaczeń oraz poszerzanie jego zakresu z jednej strony wzbogaca samo pojęcie, ale z drugiej strony doprowadza nierzadko do jego niepokojącego przepełnienia, ale także stwarza pokusę, co wydaje się być jeszcze bardziej niepokojące, do jego nadużywania. W przypadku interesującego nas tu pojęcia filantropii doszło do potraktowania przez korporacje filantropii jako zasłony dymnej, pod którą ukrywane są działania interesowne, a czasami nawet nieczyste interesy firmy. To zasadnicza teza mojego wystąpienia, która zresztą zawarta jest w tytule.
Najbardziej podstawową analizą interesującego nas poje-, najbardziej podstawowa analiza interesującego nas pojęcia nakazuje znaleźć odpowiedzi na następujące pytania. O podmiot filantropii, zatem o ustalenie, kto jest filantropem, o przedmiot filantropii, czyli wobec kogo jest ona realizowana, o zakres filantropii, czyli o jaką działalność chodzi i o relacje pomiędzy filantropem a osobami, której filantrop udzielił wsparcia. Ja akurat używam słowa wsparcia może ze względu na to, że pracując właśnie w tej komisji kraspowskiej zajmującej się wsparciem studentów z niepełnosprawnością, lubię to słowo. Udzielając odpowiedzi na pierwsze pytanie, należy zauważyć, że być może ze względu na źródłową postać prometejskiego filantropa przez długie wieki za przykładnego filantropa uznawane były jednostki. Wprawdzie z czasem filantropia zyskała podbudowę instytucjonalną w postaci instytucji kościelnych czy samopomocowych, przybierając postać działalności charytatywnej, to nadal silnie z pojęciem filantropa kojarzona była i jest konkretna osoba. Odpowiadając na pytanie drugie dotyczące przedmiotu, należy zauważyć, że, że za filantropię uznawano zazwyczaj pomoc drugiemu, czyli nie zwierzętom lub środowisku naturalnemu, ale, ale nie tyle udzielane jednostkowej osobie, co raczej większym grupom. Tu nie jestem pewna, ale z moich jakby, z mojego przeglądu trochę tak to wygląda. I im większe były grupy, których obejmowano tą pomocą filantropijną, tym ten poziom filantropii był wyższy i mocniej go doceniano. Odpowiedź na trzecie pytanie o zakres działań zwanych filantropijnymi potwierdza grupowość przedmiotu filantropii, uzupełniając o zakreślenie charakteru działań ufundowanych na udzielaniu pomocy. Pomoc ta początkowo miała charakter wsparcia materialnego w postaci udzielania żywności, dachu nad głową czy wsparcia medycznego. Tego dachu nad głową też proszę to zapamiętać, bo do tego wrócę na końcu. Z czasem objęła też aspekt edukacyjny, o tym też już była mowa. Współcześnie przyjmuje postać wsparcia, przynajmniej w tym obszarze, o którym ja mówię, wsparcia finansowego zamienionego na konkretne działania pomocowe. Odpowiedź na ostatnie pytanie, czyli o charakter relacji pomiędzy filantropem a beneficjentem, wskazuje na jej specjalny charakter. Relacja ta zasadza się na wyjątkowej życzliwości. Napisałam wyjątkowej, bo słowo życzliwość byłoby za mało, a nawet uczuciu miłości filantropa wobec obdarowywanych. Niektórzy zwracają nawet uwagę na element poświęcenia się ze strony filantropa.
Jak zauważa Monika Kwiecińska, tu cytuję, działalność filantropijna do czasu powstania filantropii korporacyjnej była domeną jednostek, których indywidualne motywy skutkowały przeznaczeniem niekiedy ogromnych sum z majątku osobistego na różne cele społeczne. Koniec cytatu. Zdanie to, jako opisowe, wskazuje na historyczną przemianę fenomenu filantropii. Jednak zestawienie jego treści z przyjętym tu wcześniej już przeze mnie źródłowym, najwcześniejszym znaczeniem pojęcia filantropii pozwala zauważyć nowe, wobec tego pierwotnego rozumienia, przydane fenomenowi filantropii elementy pozostające w jakiejś opozycji wobec jego najbardziej pierwotnego rozumienia jako pomocy, której źródłem jest umiłowanie człowieka. Zestawienie obu znaczeń i zakresów pozwala zauważyć obszary niespójności. Po pierwsze, w zdaniu, które cytowałam, jest mowa o filantropii korporacyjnej, czyli zbiorowej, podczas kiedy w jej najwcześniejszym znaczeniu filantropem była konkretna osoba. Po drugie, w zdaniu tym mowa jest o przekazywaniu dużych sum pieniędzy, podczas kiedy w wersji mitologicznej chodziło o konkretną, realną pomoc w wymiarze egzystencjalnym. Dzięki darowi ognia człowiek zyskał możliwość zdecydowanej poprawy swego losu poprzez znaczące się usamodzielnienie. Przeznaczenie ogromnych sum na cele społeczne nie zawsze ma wiele wspólnego z filantropią jako udzielaniem istotnej pomocy i to wypływającej z umiłowania człowieka. Mitologiczny filantrop umiłował człowieka, ród ludzki, podczas kiedy bezosobowa struktura korporacyjna jest z natury swojej pozbawiona uczuć, nawet jeśli przybiera ona postać fundacji, którą, która swobodę działania posiada jedynie w zakresie z góry naznaczonego budżetu. Wskazanie na konkretnych bogatych przemysłowców jako filantropów także wydaje się ryzykownym przedsięwzięciem. Prowadzi bowiem nierzadko do pewnej dość znaczącej konfuzji. Konfuzja pojawia się wtedy, kiedy wśród filantropów zaczyna się wymieniać wielkich przemysłowców z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, nie sięgałam wcześniej, lub obecnie najbogatszych biznesmenów, których życiorysy obok chwalebnych działań składają się, na życiorysy składają się także działania dalekie od miłości bliźniego, czy działania kompletnie nieskażone uczuciem rzeczywistej empatii. Wystarczy wspomnieć kilka nazwisk dwudziestowiecznych magnatów przemysłowych, takich jak Andrew, Andrew Carnegie, John Rockefeller, Henry Ford lub aktualnych zaliczanych do najbogatszych ludzi świata, jak Bill Gates, twórca Microsoftu, Mark Zuckerberg, jeden z twórców Facebooka, czy Jeff Bezos, założyciel Amazona. Ja nie będę Państwa zarzucać informacjami, ale dla każdego z tych przykładów mam w przypisie podane, co zrobił dobrego, ale też co zrobił złego, prawda? Albo co można mu zarzucić. I okazuje się, że to nie są takie drobne przewiny. Odwołując się do starogreckiego rozumienia filantropii jako życzliwości i czynienia dobra przez tego, który miłuje człowieka i dlatego odczuwa potrzebę bezinteresownej pomocy potrzebującemu, nie da się nie zauważyć, że filantropia korporacyjna z wielu po- powodów nie podpada pod ten fenomen. Działalność filantropijna stała się, tak nawiasem mówiąc, domeną przedsiębiorstw od pięćdziesiątego czwartego roku, kiedy zniesiono ograniczenia prawne nałożone na spółki, a dotyczące przeznaczenia środków na cele charytatywne. Pojęcie filantropii korporacyjnej nie zostało jednak jasno określone, ale to zostawiam ten wątek. A <clears throat> celem tych rozważań nie jest jednak zgłębienie problemu i odpowiedzi na pytanie, czym jest filantropia korporacyjna, ani jakie są tendencje w badaniu tego zjawiska, ale stwierdzenie, czy można w tym przypadku mówić o filantropii. Choć niewątpliwie ten bałagan, e, bałagan definicyjny jest jednym z powodów do odrzucenia filantropii korporacyjnej jako rzeczywistej filantropii. Filantropia korporacyjna jest rozumiana jako, i tu są cztery takie definicje, które znalazłam w literaturze, jako działalność polegająca na zaangażowaniu się firm dla dobra wspólnego, długoterminowa, jako długoterminowa inwestycja zorientowana na społeczeństwo, poprzez którą firmy budują swoją konkurencyjność przy jednoczesnym dbaniu o swoje otoczenie biznesowe, tak zwany oświecony interes własny, <clears throat> jako komercyjne narzędzie wykorzystywane najczęściej w marketingu. I czwarte podejście strategiczne, w którym zostają określone wzajemne korzyści firmy i społeczeństwa wynikające ze zbieżności interesu. I tu za tą koncepcją stoi Porter i Kramt. W tym kontekście warto zwrócić uwagę na kilka cech filantropii korporacyjnej uniemożliwiających uznanie tej formy aktywności za rzeczywiste działanie filantropijne. Jeśli przyjąć, że działania firmy z samej definicji są działalnością biznesową i są nastawione na zysk, zatem zawsze będą one interesowne, co jednocześnie dyskwalifikuje, moim zdaniem, możliwość określenia działań firmy za filantropijne. Już Adam Smith, uznawany za ojca ekonomii, stwierdził: nie od przychylności rzecz, rzeźnika, piwowara czy piekarza oczekujemy naszego obiadu, lecz od ich dbałości o własny interes. Zwracamy się nie do humanitarności, lecz do egoizmu i nie mówimy im o naszych własnych potrzebach, lecz o ich korzyściach. Koniec cytatu. Nie oznacza to oczywiście, że odrzucam, ponieważ z pierwszego wykształcenia jestem ekonomistką, interesowności jako elementu napędzającego mechanizm wolnorynkowy, ani tym bardziej krytyki tego systemu na rzecz e, innego rozwiązania gospodarczego. Chodzi jedynie o to, że działania filantropijne ze swojej istoty nie jest działaniem interesownym, <clears throat> chyba że chodzi w nim o dobro drugiego, które nie może być interpretowane w kategoriach interesu własnego. Jednak już sam przegląd literatury poświęconej filantropijnym działaniom firm czy filantropii korporacyjnej wskazuje na coraz silniejszą tendencję do wykazywania coraz większego zainteresowania firm formą aktywności społecznej określanej jako filantropijna ze względu na wynikające z tego działania korzyści. Jak pokazują liczni autorzy, filantropia korporacyjna przynosi korzyści takie jak wzrost sprzedaży i udziału w rynku, wzmocnienie pozycji marki, poprawę wizerunku, wzrost zdolności przyciągania, motywowania i zatrzymywania pracowników, spadek kosztów operacyjnych, wzrost przychodów, wzrost atrakcyjności dla inwestorów i analityków finansowych. W konsekwencji działań zwanych filantropijnymi firmy, tu znowu cytat, dłużej utrzymują się na rynku, jednym słowem zwiększają swoją konkurencyjność. W tym kontekście zrozumienie filantropii korporacyjnej jako długoterminowej inwestycji, przypadek drugi, czy narzędzia marketingowego, przypadek trzeci, należy zdecydowanie odrzucić jako przejaw filantropii, a nawet określenie tych działań uznać za swoistego rodzaju manipulację. Nieco inaczej wygląda sprawa rozumienia filantropii jako działalności polegającej na zaangażowaniu się firm dla dobra wspólnego, przypadek pierwszy. Tutaj mamy jedynie do czynienia z pewnym nieporozumieniem, szczególnie wtedy, kiedy nie chodzi o zwykłe mydlenie oczu klientom i obywatelom, ale o działania o charakterze charytatywnym. Ten rodzaj zaangażowania związany jest często z ideą społecznej odpowiedzialności biznesu. W takim ujęciu może zniknąć element interesowności, bowiem idea C S R, o ile nie jest zwykłą P R-ową ściemą, przepraszam za ten kolokwializm, ale to najlepiej oddaje charakter tego, co chcę powiedzieć, rodzi się z poczucia odpowiedzialności za drugiego. Problem jedynie w tym, czy odpowiedzialność, która według Bubera jest pępowiną wiążącą człowieka ze światem, ma charakter narzucony i automatyczny, jak sądzi, sądził Roman Ingarden, ponoszenie, cytat, odpowiedzialności jest stanem faktycznym, który się poniekąd automatycznie nakłada na tego, kto spełnia czyn określonego rodzaju, czy jak sądził Erich Fromm, dzisiaj, znowu cytat, dzisiaj odpowiedzialność pojmuje się często jako coś narzuconego z zewnątrz, natomiast odpowiedzialność w swym prawdziwym znaczeniu jest aktem całkowicie dobrowolnym, jest moją potrzebą zaspokojenia wyrażonych i niewyrażonych potrzeb drugiej istoty ludzkiej. Być odpowiedzialnym znaczy być zdolnym i gotowym do odpowiadania na apel.
Jeśli zatem działania menadżerów polegające na zaangażowaniu się firmy w działania na rzecz dobra wspólnego u swojego podłoża mają rzeczywiste intencje humanitarne połączone z dużą dozą empatii czy głębokiej ludzkiej życzliwości, wtedy nazywanie tej aktywności filantropijną nie jest nadużyciem, aczkolwiek lepszym określeniem będzie nazywanie tych działań społecznie odpowiedzialnymi. Również tutaj, podobnie jak wcześniej, należy zauważyć i nawet mocno podkreślić, że każda forma wsparcia drugiego, bez względu na to, czy wynika ona z dobrej woli podmiotu wspomagającego, czy z wewnętrznego przymusu, czy nawet z jego interesowności, jest warta uznania. Żeby nikt nie myślał, że ja walczę z udzielaniem pomocy, nawet jak ona nie jest taka, jak ja bym chciała. Świat bez tej formy wspierająco-pomocowej byłby światem, nie byłby światem ludzkim. Chodzi jedynie o to, czy poszerzenie fenomenu filantropii o nowe formy wspierania nie jest jego spłycaniem oraz, co mnie bardzo boli, rozmywaniem tego wyjątkowego fenomenu. Czwarte rozumienie filantropii korporacyjnej, czyli podejście strategiczne, w którym zostają określone wzajemne korzyści firmy i społeczeństwa wynikające ze zbieżności interesów, gdzie cele społeczne i biznesowe realizowane są jednocześnie, nastręcza najwięcej problemów interpretacyjnych. Z jednej strony bowiem chodzi przecież o korzyści rozumiane jako dobro całego społeczeństwa, ale z drugiej strony mowa jest o korzyściach firmy, z którego to powodu nie można uznać takiego działania za filantropię. Po pierwsze dlatego, że przeznaczenie promila zysków, promila zysków na pomoc dla osób nawet bardzo potrzebujących nie świadczy o miłości do drugiego człowieka, ma bowiem najczęściej jedynie P R-owy wymiar, ani tym bardziej nie ma wiele wspólnego z poświęceniem. Po drugie, trudno nazwać filantropią dzielenie się tym, co nierzadko zostało zdobyte niezgodnie z poczuciem sprawiedliwości społecznej, a tym bardziej, jeśli doszło w czasie jego uzyskania do działania niezgodnego z prawem. A po trzecie, jeszcze trudniej uznać za filantropię pomoco-, y, przepraszam, y, za filantropię działania pomocowe wobec tych, i to jest największy mój argument, których wcześniej pozbawiło się możliwości zdobycia godziwych środków do życia, czyli możliwości życia bez pomocy. Znakomicie, choć może w zbyt generalizującym tonie, ten problem oddaje myśl Juliana Tuwima. Filantrop jest to człowiek, który publicznie zwraca bliźniemu drobną cząstkę tego, co mu ukradł prywatnie. Chodzi o to, że w przypadku firm ich zdecydowana większość dzieli się tym, nazywając to działalnością filantropijną, tym, co uzyskała, nie bacząc na sposób dochodzenia do zysku, płacąc na przykład głodowe statki, stawki swoim pracownikom, aby potem tego, co już zrobi, z tego, co już zarobiła, wspomagać dzieci z biednych rodzin, może nawet tych, którym wcześniej rodzicom mało płaciła.
Niektóre, a może nawet spora część działań biznesu przyczyniają się do pogorszenia sytuacji pracowników własnej firmy. Słynna afera Enronu czy katastrofa w Rana Plazie lub obywateli mieszkających, zamieszkujących tereny przyległe do obszaru, na którym firma działa. To jest katastrofa w Bhopalu czy wyciek ropy w Zatoce Meksykańskiej. Tym, co najmocniej charakteryzuje filantropię korporacyjną, jest koncentracja na akcie dzielenia się bez jakiegokolwiek uwzględniania procesu dochodzenia do tego, co dzielone i przekazywane. Działający w obszarze filantropii korporacyjnej, szczególnie kiedy do tych celów powoływana jest specjalna fundacja, poruszają się najczęściej w ob-, wyłącznie w obszarze dzielenia się, czyli skupiają się na fazie końcowej aktywności firmy, to jest na podziale ile, dla kogo, ewentualnie jak wspierać, bez uwzględniania tego, jak przebiega wcześniej proces osiągania tych zysków. Należy też zauważyć, że filantropia korporacyjna utożsamiana jest często z koncepcją C S R. Z mojego punktu widzenia filantropia ta pojawiła się jako odprysk, odmiana, kontynuacja idei społecznej odpowiedzialności człowieka, ale aby to wyjaśnić, że jest to odprysk, należy zacząć od filozofii dialogu, która na początku dwudziestego wieku rozwinęła ideę odpowiedzialności jako cechy konstytuującej człowieka. Menadżerowie i biznesowe organizacje, ich biznesowe organizacje długo opierały się przyjęciu na siebie jakiejkolwiek odpowiedzialności społecznej, oprócz tej polegającej na dostarczeniu klientom produktów lub usług w zamian za zapłatę. Nie miało wtedy dla nich znaczenia, czy to są produkty i usługi zaspokajające ich rzeczywiste potrzeby, czy też wykreowane przez rynek, ani czy jest to sprawiedliwe działanie. Z czasem jednak zostali przywołani do głębszego i bardziej precyzyjnego spojrzenia na konsekwencje swoich działań w obszarze społecznym oraz ekologicznym, następnie nakłonieni do przejścia do nowych zobowiązań dotyczących wszystkich negatywnych konsekwencji podejmowanych przez siebie działań. W poszukiwaniu narzędzi minimalizujących konieczność przyjęcia na siebie kosztownych skądinąd społecznych zobowiązań zrodziły się różne pomysły, w tym także P R-owo-marketingowe. Skoro klienci, jak się okazało po badaniach, wysoko cenią działania charytatywne, to znaczy trzeba z, z produktów, to znaczy trzeba niektóre z produktów ubrać w taką formułę i powstał produkt zwany marketing społeczny, polegający na tym, że część ceny kupionego przez klienta towaru, na przykład wody czy pasty do zębów, zostanie przeznaczona na cel społeczny, najczęściej dzieci, czy na zwierzęta, czy osoby z niepełnosprawnością. A stąd już tylko jeden krok do zakładania fundacji. Te pojawiły się jako odpowiedź na zbyt duże oczekiwania obywateli oraz chęć zminimal-, zminimalizowania obciążeń finansowych firm. Pomysł okazał się genialny. Niektóre fundacje przejęły zobowiązania wspierające fikcyjnie wdrażaną koncepcję C S R. Powstałe firmy, pomimo iż poważnie i rzetelnie Pozostałe firmy rzetelnie wdrażały ideę C S R-u, bo tu była mowa o tych, które z góry oszukiwały i znalazły wytrych w postaci będziemy filantropijnie podejmować działania, wcale ich nie podejmując. Pozostałe firmy rzetelnie wdrażały ideę C S R-u, wpisując ją do strategii swojego działania. Także najczęściej pomijały kluczowy obszar jej działalności, jakim jest sposób dochodzenia do zysku. Summa summarum, jeśli postępowały w ten sposób, to może nie w taki ewidentny sposób oszukiwały, ale też popadały w podobne zawirowania, konfuzje i błędy, jak te firmy, o których mówiłam wcześniej. Wprawdzie dość powszechnie akceptujemy postać Janosika, Robin Hooda, jak i Prometeusza, którzy to bohaterowie rozdzielali między potrzebujących to, co wcześniej ukradli, ale chyba dlatego, że nie da się w przypadku żadnego z tych bohaterów powątpiewać w ich umiłowanie drugiego człowieka. Tym bardziej, że każdy z tych bohaterów narażał dla tego drugiego własne życie bez wymiernej korzyści dla siebie. W przypadku filantropii korporacyjnej mamy jednak do czynienia zarówno z problemem sposobu uzyskania zysku, a także rzeczywistego umiłowania i jakiego, i jakiegokolwiek poświęcenia. Brak jest tych elementów. Działania pomocowe nie wynikają tutaj z tego uczucia, a, a raczej P R-owej kalkulacji. Podsumowując, w ocenie działań jako, e, działań jako filantropijnych istotnym jest kilka czynników. Bezinteresowność, nieczynienie zła przy kumulacji środków na wsparcie, wsparcie zna-, znaczące w sensie, że realnej pomocy, a nie dawanie przysłowiowej rybki i utrzymywanie w ciągłej zależności i umiłowanie drugiego. W mojej ocenie niewiele działań w obszarze biznesu można uznać za filantropijne. Większość z nich służy wykorzystaniu cenionej społecznie idei w celu legitymizowania działań biznesowych, które rodzą niesprawiedliwość społeczną, a w niektórych wypadkach także zatuszowaniu wielu nielegalnych działań. Do rzadkości należy cel rzeczywistej pomocy grupom społecznym potrzebującym wsparcia. Podobny los spotkał inną cechę czy aktywność ludzką, jak kto woli. Niektórzy mówią, że to cecha, niektórzy mówią, że aktywność, czyli altruizm, zresztą mocno związany z filantropią, siatką znaczeń. Otóż od jakiegoś czasu mówi się coraz częściej, zaproponował to Singer, o efektywnym altruizmie, będącym moim zdaniem tak samo nieporozumieniem jak filantropia korporacyjna, bo opatrzonym wewnętrznym pęknięciem. Albo altruizm, albo efektywność, albo filantropia, albo korporacja. Na zakończenie chciałabym zwrócić uwagę, iż w micie o Prometeuszu to bogowie byli niechętni człowiekowi, czyli na sytuację człowieka oddziaływał tak zwany czynnik zewnętrzny, stąd dar ognia przekazany człowiekowi. W naszych realiach, w większej liczbie sytuacji wymagających wsparcia, pomocy filantropijnej, Źródło tej, tej pomocy wynika z niewłaściwego zachowania innych ludzi. To ludzie okazują się niechętni innym ludziom. Być może dlatego powstała idea filantropii jako przeciwwaga dla tego typu działań. Jednakże choć jest ona piękną ideą opartą na czystym uczuciu braterstwa, może ona jedynie zaleczać wcześniej zadane rany. Choć jest piękna, nie jest jednak wystarczającym narzędziem eliminacji niesprawiedliwości i zła czynionego człowiekowi przez człowieka. W przypadku niektórych postaci zwanych szumnie filantropami, a tym bardziej w przypadku firm, radziłabym daleko idącą ostrożność. Ich decyzja o podziale majątku czy zysku i przeznaczenia ich części na cele społeczne jest niewątpliwie godna szacunku, ale może mieć charakter jedynie spłaty długu zaciągniętego od społeczeństwa. Bardziej na miano filantropów w moim subiektywnym absolutnie odczuciu, rozumieniu, zasłużyli ci, którzy zaraz w pierwszych dniach ataku Rosji na Ukrainę i rozpoczęciu wojny przygarnęli do swoich domów nieznane rodziny ukraińskie. Oczywiście przed informacją, że państwo będzie płaciło czterdzieści złotych od osoby. Mamy tu do czynienia z umiłowaniem, poświęceniem, choć brak jest wielkich sum pieniężnych. Na pytanie y, zasadnicze, czy, filant- czy filantropia, czy społeczny podział, odpowiem absolutnie najpierw społeczny podział, sprawiedliwy społeczny podział. Natomiast uważam, że nie możemy zrezygnować z pojęcia filantropii, dlatego, bo to jest jedna z tych cech, które nas wyróżnia ze świata istot żywych, czyli braterskie umiłowanie drugiego człowieka. Dziękuję bardzo.